Cokolwiek się zdarzy, nic cię nie zaskoczy. Bezpieczeństwo. Pewność w każdych warunkach. Wygoda. Mitsubishi A S X już od dwudziestu sześciu tysięcy ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych. Zapraszamy do salonów.
Każde zgrupowanie jest bardzo ważne, tym bardziej jeżeli chodzi o przygotowania w okresie zimowym. Wiadomo, że będziemy pracować nad motorycznością. To będzie głównym punktem naszych zajęć. Natomiast wiadomo, że istotne również jest to, aby zawodnicy robili postępy co do strategii gry, co do taktyki i niektóre zajęcia popołudniowe również temu elementowi będą przeznaczone. Zawodnicy dopiero wrócili po urlopie. O tyle sytuacja co do atmosfery w szatni poprawiła się, że zawodnicy otrzymali konkretny plan, plan spłaty zaległości finansowych. Widać bardzo dużą dynamikę działań zarządu i z pełnym szacunkiem odnoszę się do tych poczynań, bo rzeczywiście wiem, zdaję sobie sprawę ze skali trudności, a jednocześnie widać olbrzymie zaangażowanie tych ludzi. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w tym samym kierunku, a dlatego o tym wspominam, bo niezwykle ważne dla naszej pracy jest taka stabilizacja ekonomiczna. Wiadomo, że jeżeli te sprawy są poukładane, wtedy zawodnicy myślą tylko o piłce, nie mają zaprzątniętej głowy zupełnie czym innym i mogą się w pełni poświęcić zajęciom treningowym. I tak też to było po, po przerwie, widać było głód piłki, także wyglądało to dobrze, chociaż muszę powiedzieć, że nigdy nie miałem problemu, jeżeli chodzi o motywowanie zawodników. Dla mnie tym fundamentem to uregulowanie spraw z zawodnikami, którzy są obecnie na, na kontraktach, to jest najważniejsze. Natomiast jeżeli sytuacja ekonomiczna pozwoli na tyle, to oczywiście trzeba tą drużynę wzmocnić. Wiadomo, że dwóch zawodników kluczowych nie będzie brało udziału w przygotowaniach. Mam tutaj na myśli Adama Banasia, Adama Dancha i, i tą dziurę z pewnością trzeba natychmiast uzupełnić.
i później dopiero myśleć o dalszych wzmocnieniach. Natomiast, tak jak wcześniej powiedziałem, dla mnie najważniejsze jest to, aby te wszystkie sprawy z zawodnikami były uregulowane.
Już za chwilę wyjazd do Dzierżoniowa. Ośrodek jest Wam dobrze znany. Życzyć tylko pogody.
No, przygotowani jesteśmy również na, na złą pogodę, także przede wszystkim zdrowia, wytrwałości, bo, bo to jest, myślę, najważniejsze.